Kolega wczoraj na lekcji rozciął plecak. Jak? Że jest tam no. I ma problemy z policją.
Halo, halo, dzień dobry. Kto dzisiaj przyszedł? Nikodem, kto dzisiaj przyjdzie?
Antek Filipiak.
Dzisiaj przyjdzie Antek Filipiak.
I nawet się obijało o policję.
Nawet dzisiejsze gazety donoszą o tym wydarzeniu, które ma mieć dzisiaj miejsce, mianowicie powrót na treningi Antka Filipiaka. W dzisiejszym przeglądzie sportowym jest duży artykuł na drugiej, trzeciej stronie. Tak, dzisiaj Antek Filipiak wraca bezpośrednio na treningi. Będzie to pierwszy trening po długiej nieobecności. Przemek Rudzki poświęcił dwie strony w przeglądzie sportowym na temat dzisiejszego powrotu Antka. Antek jest już z chłopakami. Dzisiejszy pierwszy dzisiaj trening Antka z chłopcami z Varsovii po prawie 9-miesięcznej przerwie. Już gotowy. Chłopaki już witają się z kolegą. Także dzisiaj pierwszy trening po długiej przerwie.
Na YouTubie byliście.
Niebieskie, dzisiaj niebieskie.
Niebieskie, Kacper ci chce życzenia złożyć. Kacper ci chce życzenia złożyć. No mów. No miały urodziny. Posłuchaj, posłuchaj. No
Dzisiaj taka króciutka relacja z pierwszego po powrocie treningu Antka. Krótki materiał, przypominamy, zachęcamy do artykułu w przeglądzie sportowym na temat powrotu po długiej nieobecności. Bardzo, bardzo wszyscy chłopcy czekali na powrót Antka. Bardzo się cieszymy, że Antek jest z nami. Życzymy udanego treningu, no i czekamy na najbliższe mecze.
Tak? Czyli miałeś piątego, a ja miałem siódmego. A za 12 dni mam urodziny. Ile? Za 12 dni. Ja za 14. Pamiętasz podryw twojej babci? A ja za 9 dni będę miał
Borys swoją babcię podrywał.
Ej, to nie.
Tak.
Wojtek, jak Borys, Wojtek wiesz, że Borys podrywał jego babcię.
Jaki Borys?
No normalnie. No przychodził, no zakochał się w koleżance i jej trzeciej legitymacji szkolnej.
Ja nie wiem, jaki Borys. O. O ja!
Super podryw, no a ja nie Gliszy.